Dzień dobry, dzisiaj chcę porozmawiać o cząsteczce, która występuje praktycznie u każdego z Was w odżywianiu, a jest powiązana z chorobami neurodegeneracyjnymi, z chorobami serca, zawały, udary, z dysbiozą, czy też nawet z cukrzycą typu drugiego. Jeszcze chwilę Was w niepewności potrzymam, jak ona powstaje, ale mi bardziej chodzi, jak dołączyć pewne elementy do waszego żywienia, żeby to wszystko zminimalizować i nie obracać waszego żywienia do góry nogami, tylko po prostu małymi krokami wdrożyć zmiany, które też mają potwierdzenie naukowe i eliminują tą cząsteczkę. I już wam mówię, co to za cząsteczka, bo to jest cichy sabotażysta twojego zdrowia, mianowicie glikacja. Wyobraź sobie, że twoje ciało to wielka fabryka, gdzie wszystko działa sprawnie, a białka są jak robotnicy. Wykonują całą ciężką pracę, a teraz wyobraź sobie, że ktoś w tej fabryce rzuca im w twarz klejący syrop. No i co się dzieje? Utrudnia im to pracę, niszczy ubrania i sprawia, że maszyny zaczynają się psuć. To właśnie dzieje się w twoim organizmie, gdy cukier zaczyna się przyklejać do białek w procesie zwanym glikacją. <laughs> Brzmi dziwnie? Spokojnie, zaraz Ci wszystko wytłumaczę. Może od razu, co to jest ta glikacja? Można powiedzieć, że to jest proces, w którym cukier z Twojego jedzenia przyczepia się do białek w Twoim ciele. Te białka normalnie działają jak świetnie wyszkolony zespół. W fabryce budują tkanki, transportują tlen i walczą z chorobami. Ale kiedy cukier wkracza do akcji, zaczyna się zmieniać ich struktura. Wyobraź sobie, że twoje ulubione ubrania nagle stają się sztywne i trudne do noszenia. Coś podobnego właśnie się dzieje z naszymi białkami. W wyniku glikacji powstają tak zwane AGE, czyli produkty zaawansowanej glikacji. To takie, można powiedzieć, spalone resztki, które gromadzą się w twoim ciele i psują jego funkcjonowanie, sprawne działanie. No i dlaczego ta glikacja jest taka niebezpieczna? Niestety te AGE są nieproszonymi gościami na imprezie i gdziekolwiek się pojawiają, robią bałagan w twojej skórze, skóra traci elastyczność, szybciej pojawiają się zmarszczki niż byśmy chcieli. W naczyniach krwionośnych zaczynają twardnieć, co może prowadzić do nadciśnienia i chorób serca. W naszym wzroku tworzą zaćmę, inne problemy ze wzrokiem. Jeżeli chodzi o stawy, no to powodują stany zapalne i bóle, a najgorsze jest to, że te produkty glikacji są trudne do usunięcia i raz powstałe mogą zostać w twoim ciele na zawsze. Dlaczego glikacja to problem współczesnych czasów? W dużej mierze niestety wina leży w dużej ilości cukru. Napoje gazowane, słodycze, przetworzone jedzenie Niestety to wszystko dostarcza cukru, który nie tylko podnosi poziom cukru we krwi, ale także karmi proces glikacji. Co więcej, produkty smażone, grillowane, pieczone, jak chrupiące frytki czy skórka od kurczaka, są pełne gotowych AGE, które zjadamy niestety każdego dnia. No i tutaj podstawowe pytanie, czy można walczyć z tą glikacją? Oczywiście, że tak. Teraz Wam przedstawię produkty, które wnoszą do naszego żywienia bardzo duże ilości tej glikacji i tym samym powodują, że niestety nasze tkanki są cały czas obciążane. Przede wszystkim ograniczenie cukru, czyli słodycze, słodzone napoje, przetworzona żywność. No niestety, jak to ograniczysz, to twoje ciało naprawdę ci podziękuje, bo to są najczęstsze i największe pokłady tego syfu. No oczywiście warto tutaj wdrożyć minimalizację smażenia. Jak już smażymy, no to też pamiętajmy, aby to nie było takie na bardzo wysokim palniku, tylko niższa temperatura, wtedy też mniej wytwarza się tych cząsteczek, więc tu techniki same kulinarne naprawdę wiele mogą wprowadzić, czy nawet delikatnie podlewanie wody, żeby nie było, jak smażymy kurczaka, żeby on nie miał bezpośrednio kontaktu z patelnią, tylko żeby to było takie pół na pół, trochę wody, trochę smażenia. Wtedy też badania pokazują, że nawet do 50% możemy tych cząsteczek zminimalizować. No tutaj oczywiście <laughs> gotowanie na parze i tak dalej, no ale umówmy się, że no nie będziemy tu robić rewolucji w naszym żywieniu i też można wprowadzić oczywiście zdrowe, gotowane na parze produkty, no ale ja sobie nie wyobrażam, że teraz nagle rezygnuję z kurczaka smażonego czy z jakichś podsmażanych mięs, żeby robić wszystko na parze. Wszystko z głową, ale też miejcie na uwadze, że tego gotowanie jest najmniejszą formą dostarczania tych cząsteczek, jeżeli chodzi o obróbkę termiczną. No oczywiście takie podstawy jak jedzenie antyoksydantów, czyli warzywa, owoce, zielona herbata też ma bardzo wysoki potencjał wymiatania tych cząsteczek, dlatego napary ziołowe, czystek czy ostropest plamisty też bardzo dobrze się w tej materii sprawdzi. Też pamiętajmy, że 80-90% tych produkcji glikacji tworzymy je sami, bo właśnie większość one powstają w naszym organizmie w wyniku codziennych procesów metabolicznych. Tutaj można powiedzieć, że to jest normalne, gdy cukier krąży w naszym organizmie, no to może spontanicznie reagować z białkami, tłuszczami i tworząc te cząsteczki glikacyjne. No i tutaj właśnie problem pojawia się, gdy tego cukru jest w nadmiarze. No i dlaczego ten cukier jest taki problematyczny? Jeszcze raz wyobraźmy sobie Ten cukier jako lepką substancję, która obkleja nasze białka. Gdy masz wysoki poziom cukru we krwi, na przykład przez nadmiar słodyczy, przetworzoną żywność, czy no niestety też brak ruchu, te procesy przyspieszają, a produkcja tych form glikacji w naszym organizmie się kumuluje i niestety zwiększa to ryzyko odkładania. Co ciekawe, wysoki poziom glukozy we krwi przypomina efekt karmelizacji w kuchni. Im więcej cukru, tym szybciej przypalamy nasze wewnętrzne struktury. Pamiętajmy o tym. Tutaj choroby zwiększające ten poziom glikacji, czyli cukrzyca, to doskonały przykład osób z tą chorobą. Oni mają naturalnie podwyższony poziom cukru we krwi, a tym samym ten poziom glikacji jest na dużo wyższym poziomie. Też warto pamiętać, że podobny wpływ ma przewlekły stres, który podnosi poziom kortyzolu, a tym samym glukozę we krwi, no bo glukoza jest przez kortyzol podnoszona i też to nasila procesy glikacji, więc tutaj optymalizacja stresu i ta sfera też, zobaczcie, może bardzo dużo nam usprawnić w procesie dbania o nasze zdrowie. Pamiętajmy, że tylko 10-20% tych form glikacji dostarczamy z jedzeniem, więc jest to o tyle pocieszające, że poza jedzeniem też możemy tutaj zrobić porządek i tutaj w tej kwestii najważniejsza sprawa do podkreślenia, że im wyższa temperatura smażenia, tym więcej tych form glikacji, no i im więcej cukru w naszym żywieniu, tym też więcej tych potencjalnie chorobotwórczych substancji się tworzy. Też pamiętajmy, że smażenie, pieczenie, grillowanie to są metody, które generują ogromne ilości form glikacji. Tutaj chrupiąca skórka na kurczaku czy brązowe pieczywo to są efekty reakcji Maillarda, w którym cukier i białko łączy się w wysokiej temperaturze, właśnie tworząc aromatyczne, ale bardzo glikacyjne jedzenie. Z ciekawostek warto podkreślić, że gotowany kurczak zawiera 10 razy mniej tych substancji niż smażony. Tutaj frytki niestety są największym liderem w tej materii. Pamiętajmy, że gotowane ziemniaki mają praktycznie śladowe ilości tych form glikacji w porównaniu do zwykłego smażenia. I też pamiętajmy, że nie tylko mięso, bo produkty mleczne, szczególnie tutaj chodzi o smażenie sera halloumi czy jakichś innych serów, które można smażyć na patelni, także tutaj dostarczają potężnych ilości AGEs. I pamiętajmy, że ciemne pieczywo, choć zdrowe z punktu widzenia błonnika, również może zawierać więcej form glikacji uszkadzających nasze tkanki, jeżeli zostało to pieczywo wysmażone w bardzo wysokiej temperaturze. I teraz, czy wszystkie te formy glikacji z jedzenia trafiają do naszego organizmu? No na szczęście nie, bo organizm nie jest bezbronny. Tutaj te formy glikacji z jedzenia wchłaniają się przez jelito. Tutaj dane warto przytoczyć, bo około 10-30% tych AGEs z diety zostaje wchłonięte, więc to nie jest stosunkowo bardzo dużo, ale wystarczająco, by wywierać negatywny wpływ na nasze zdrowie. No i teraz podstawowe pytanie, co się dzieje, gdy te zaawansowane formy glikacji wchłoną się do naszego ciała, bo te, które dostaną się do krwiobiegu, pamiętajmy, mogą być magazynowane w tkankach takich jak skóra, naczynia krwionośne, nerki czy wątroba. No i tam przyczyniają się do powstawania stanów zapalnych, uszkodzenia nerek i niestety przyspieszają starzenie się naszych organów. Też warto podkreślić, że proces eliminacji AGEs z organizmu jest bardzo powolny. Raz nagromadzone niestety mogą pozostać w tkankach przez wiele lat i tutaj problem jest z tym, że one tak długo się oczyszczają z naszego organizmu i dochodzi do niestety kumulacji tych szkodliwych substancji, no i to potęguje tą kaskadę uszkadzania naszych komórek, a na przestrzeni lat, jeżeli to się utrzymuje, no to nawet i organów. No jak to wpływa na nasz organizm? No niestety wewnętrznie AGEs uszkadzają komórki, właśnie tutaj głównie białka wywołujące stan zapalny i przyspieszające starzenie się. To jeżeli już wiemy o tych procesach żywieniowych i pozażywieniowych, że one mogą tak naprawdę uszkadzać nasze komórki, no to teraz Wam powiem, jeżeli będziecie chcieli, no to tutaj zminimalizujecie smażenie, większą ilość cukru, ale też można ewentualnie dostarczyć tego typu produktów, o których teraz będę mówić w dalszej części materiału. Teraz polecimy z topowymi ziołami na eliminację tych AGEs. Tutaj przede wszystkim kurkuma zawiera kurkuminę, silny przeciwutleniacz, który neutralizuje wolne rodniki i hamuje właśnie procesy glikacji. Możemy ją dodawać do dań w formie między innymi złotego mleka czy do najróżniejszych dań, ryżów. Tutaj przyprawa sama w sobie ma stosunkowo mało tej kurkuminy, więc też można ewentualnie rozważyć suplementację, gdzie ten stosunek kurkuminoidów jest bardzo dobry. Pamiętajmy, że kurkuma połączona z czarnym pieprzem niweluje o 20% więcej tych cząstek glikacji niż sama Kurkuma. Kolejny produkt no to cynamon, on zawiera kwas cynamonowy. Jest to związek, który pomaga obniżyć poziom cukru we krwi, no i eliminuje te szkodliwe substancje zaawansowanej formy glikacji. Możemy dodawać do owsianki, kawy, czy nawet do smoothie, więc pamiętajmy. Oczywiście na naszej liście nie może zabraknąć imbiru, działa on przeciwzapalnie, wspiera procesy trawienia, co pośrednio też pomaga w usuwaniu tych form glikacji, bo pamiętajmy, że im sprawniej funkcjonujący układ pokarmowy, bo te formy glikacji dostają się przez nasze jelita i też w jakimś stopniu już są neutralizowane na poziomie naszego układu pokarmowego żołądka, więc tu warto wspierać ten żołądek. Pamiętajmy o między innymi rozmarynie, bo tutaj zawiera on kwas rozmarynowy i inne olejki eteryczne, które właśnie pomagają w redukcji stresu oksydacyjnego, a to przekłada się na lepsze usuwanie tych substancji AGEs. Kolejny produkt no to pokrzywa, która wspiera detoksykację organizmu, wspiera pracę wątroby i nerek, a to bezpośrednio przekłada się na oczyszczanie z tych zaawansowanych form glikacji. Też możemy w postaci sałatek, do smoothie, sparzone, żeby to było, żeby się nie poparzyć. Dlatego jak najbardziej liść pokrzywy. Też są ekstrakty z liści pokrzywy, więc możemy sobie to zastosować. Bardzo też dobry produkt w tym kontekście, no to zielona herbata, ona zawiera katechiny, które właśnie pomagają neutralizować tutaj te niechciane substancje. Badania pokazują, że picie dwóch, trzech filiżanek bardzo mocnej herbaty zielonej dziennie może znacząco poprawić metabolizm cukru i ograniczyć tą glikację, bo też pamiętajmy, że wysoki poziom cukru, no to jest więcej tych uszkodzonych tkanek. Też w okresie tutaj zimowym borówki, maliny, owoce jagodowe możemy jak najbardziej mrożone stosować. Tutaj chodzi głównie o antycyjany, które właśnie wspierają regenerację komórek organizmu, minimalizują stres oksydacyjny. Możemy te produkty dodawać do smoothie, czy do sałatek, czy też w postaci nawet stewią posypiemy, rozgnieciemy i mamy fajny taki musik, albo dodajemy żelatyny i zrobić można też sobie taki a la galaretkę, więc tu mamy wolną rękę. Nie może zabraknąć oczywiście awokado na naszej liście, bo one zawierają zdrowe tłuszcze. Też ciekawostka, mają glutation naturalny, wspierający, to jest najmocniejszy antyoksydant wspierający naszą wątrobę. I tutaj też wspiera to zdrowie naczyń krwionośnych i często właśnie dochodzi do uszkodzeń przez te formy glikacji. Możemy dodawać do sałatek, kanapek, w postaci pasty guacamole oczywiście też. Tutaj okres zimowy nam nie będzie sprzyjał, ale też takie produkty, jak będziecie to oglądać bliżej wiosny, lata, pomarańcze, cytryny, w ogóle wszystkie produkty, tutaj chodzi bardziej o witaminę C, czyli też to by się wpisywało Jagody, borówki, owoce jagodowe mrożone, bo tutaj chodzi głównie o wsparcie kolagenu i żeby przeciwdziałać uszkodzeniu przez te wolne rodniki na poziomie naszym komórkowym, żeby te procesy starzenia skóry i tkanek, kości, ścięgien też opóźnić w czasie. No i też na koniec trzeba podkreślić, że produkty warzywne, krzyżowe, brokuły przykładowo zawierają sulforafan. Jest to produkt, substancja tak naprawdę wspierająca detoksykację wątroby. I tutaj możemy jeść je gotowane na parze czy w postaci surowej z sałatkami. Czosnek zawiera ajoen, gdzie też bardzo mocno to wspiera usuwanie tych niechcianych substancji. Możemy na surowo czy w postaci aromatyzowanych oliw, to też tam zawsze tego ajoenu trochę znajdziemy. Orzechy włoskie, witamina E, jeden z najpotężniejszych przeciwutleniaczy, który właśnie wspiera niwelowanie, uszkadzanie naszych komórek. I też produkty fermentowane, bo pamiętajmy, że te formy glikacji AGE są dostarczane przez układ pokarmowy i sprawny żołądek i sprawne jelito pomaga w wychwyceniu i wydaleniu tego niechcianego produktu, który uszkadza tak naprawdę nasze komórki DNA i utrzymujące się te formy glikacji w naszym ciele długo, przez wiele lat mogą uszkadzać nasze nawet komórki. Czyli tutaj chodzi o choroby neurodegeneracyjne, zawały, udary i to miejcie na uwadze. Ten temat jest szerzej omówiony na platformie motywator.tv. Teraz już w ogóle macie aplikację na Androida i na iOS-a i macie tam generator posiłków na odchudzanie, budowanie masy mięśniowej. Już jest 2,5 tysiąca najróżniejszych przepisów, infografiki, audiobooki, podcasty, więc tu macie wszystko, taki kombajn do zmiany nawyków żywieniowych w jednej aplikacji. Macie aktualnie promocję Black Friday, trwa, więc w dobrej cenie możecie to kupić. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się.